W sali Muzeum Monet i Medali Jana Pawła drugiego ci, którzy wiedzą, co oznacza dobre serce i okazana pomoc, szczególnie tym bezbronnym, którymi na co dzień opiekuje się Stowarzyszenie z Ufnością w Trzecie Tysiąclecie.
Od dwudziestu pięciu lat prowadzimy zakład pielęgnacyjno-opiekuńczy dla dzieciaków w Częstochowie na północy. To są dzieci, które y, z jednej strony są sierotami społecznymi, z racji tego, że wywodzą się głównie z środowisk patologicznych, niewydolnych wychowawczo. One są umieszczane u nas na, z reguły na, wniosek, na, na wniosek sądu. Ale z drugiej strony to są też dzieci chore, ponieważ my jesteśmy medyczną placówką, która opiekuje się tymi najmniejszymi dzieciakami, czyli od urodzenia do ukończenia piątego roku życia z deficytami zdrowotnymi.
Działalność warta wsparcia i promocji, by zachęcić innych do zainteresowania się tym, co robi na co dzień stowarzyszenie. Z takiego założenia wyszedł Tomasz Teresiński, który poświęcił swój czas i ogromny wysiłek, by wesprzeć działalność stowarzyszenia.
Nasza akcja charytatywna związana była z biegiem siedmiu szczytów na dystansie dwieście czterdzieści kilometrów w ramach Dolnośląskiego Festiwalu Biegów Górskich. I ja wiedziałem, że podejmując różne wyzwania biegowe, będę chciał robić coś w szczytnym celu i ten cel po prostu sta-, stał się, stał się tym ośrodkiem.
Wysiłek ogromny, ale jak mówił Teresiński, nawet ból i zmęczenie nie mogły mu przeszkodzić w realizacji podjętego przez niego wyzwania, bo ono było warte każdego poświęcenia.
Zdecydowanie ten cel mi przyświecał w trakcie całej akcji, ale w trakcie też biegu i to napędzało mnie do dalszego działania i wiedziałem, że nie mogę się poddać, także zrobiłem wszystko, żeby tylko ten bieg ukończyć.
Jak pokazało spotkanie, przyjaciół Stowarzyszenie z Ufnością w Trzecie Tysiąclecie ma wielu i dopóki będzie konieczność niesienia przez nie pomocy, chętnych by je wesprzeć nie zabraknie.
I właśnie ta akcja była y, takim szaleństwem, które y, no, dało dużo dobrego. Pojawiły się firmy, które mnóstwo zrobiły dla nas. Mamy założone żaluzje takie zewnętrzne w salach dla dzieci. Mamy w tej chwili projekt zadaszenia placu zabaw, który jest realizowany, zamknięcie jakby całości placu, na którym dzieciaki w wakacje się bawią w, w tym okresie letnim, tak żeby było bezpiecznie. Jest założony monitoring, są nowe wideodomofony, więc mnóstwo, mnóstwo rzeczy, które udało się zrealizować dzięki tej akcji.